Już od zarania dziejów lokalne organizacje przestępcze w Liberty City toczą ze sobą zacięte boje. Te bitwy mają oczywiście różny przebieg, czasami jeden gang zostaje totalnie zduszony w zarodku, po czym znika permanentnie z mapy, podczas gdy inne walki kończą się nieoficjalnie remisem. W każdym razie dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu z gangów w GTA 3, Diablosom. Zatrzymajmy się w ogóle przy nazwie gangu. Diablos oznacza diabły z języka hiszpańskiego, ale czy wiecie o tym, że nie zawsze tak miał nazywać się ten gang? Z początku Rockstar North planowało nazwać tą organizację jako The Hispanics. Na korzyść tego stwierdzenia przemawia fakt, że w misji Shima w Świętym Gralu taka nazwa jest wielokrotnie używana, w przeciwieństwie do nazwy Diablos. Patrząc pod kątem takich ogólnych informacji, Diablos są latynoamerykańskim gangiem, który znajduje się na wyspie Portland. W samej grze nie ma jasno powiedziane, kiedy konkretnie zaczęli działalność przestępczą na terenie Liberty. Jednak jeden z raportów LCPD sugeruje, że aktywność Diablosów w rejonie Hepburn Heights dopiero teraz zaczęła odciskać znaczące piętno. Jak zostało napisane w dokumencie, do tej pory członkowie tego ugrupowania nie byli traktowani przez służbę zbyt poważnie, a cała sprawa była mocno bagatelizowana. Wszystko uległo zmianie w momencie, kiedy LCPD ustaliło, że to El Burro pociąga za sznurki w tej organizacji. Dzieje się tak, gdyż już od 1997 roku lokalne władze mają El Burro w swoich kartotekach i wiedzą, na co go stać. Przechodząc do analizy terytorium oraz wpływów Diablosów, na pierwszy rzut oka ten gang wydaje się być tylko płotką w porównaniu do takiej Triady czy mafii Leoni. Latynoski gang kontroluje jedynie Hepburn Heights, które nie jest jakimś dużym terenem. A co jeżeli powiedziałbym wam, że Diablos mają więcej, niż nam się wydaje? Mówię tutaj konkretnie o dzielnicy Czerwonych Świateł, która praktycznie sąsiaduje z Hepburn Heights i nieoficjalnie może również wchodzić w zakres wpływów. Teraz pewnie powiecie, że to nieprawda, przecież członkowie tego gangu tam się nie respią. No i macie rację, ale może najpierw wam przedstawię argumenty przemawiające na korzyść moich poglądów w tej kwestii. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na to, jaka działalność przestępcza Diablosów jest prowadzona w mieście. Z raportu LCPD wiemy, że mają na koncie drobne przestępstwa związane z narkotykami oraz kradzieżą samochodów. Jednak to, co stanowi dla nich ważne źródło dochodu, to branża pornograficzna. El Burro jest reżyserem filmów dla dorosłych, a sam wcześniej pracował jako gwiazda porno, o czym mówi nam w swoich misjach.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut.
Co więcej, w misji Big and Vinny mamy dostarczyć jego świerszczyki do jednego z lokalnych seks shopów o nazwie XXX Mags, gdzie magazyny pójdą na sprzedaż. Ten biznes, podobnie jak pozostałe w pobliżu niego, znajdują się w dzielnicy Czerwonych Świateł i idealnie pasują do frontów działalności Diablosów. Po drugie, mafia Leone nie wydaje się być w żaden sposób dominująca w tym dystrykcie. Diablos bawią się w Alfonsów na tym terenie, pomimo tego, że jest tam klub konkurencyjnego Alfonsa z mafii Leone, co doskonale widzimy w misji Pump Action Pimp. Mało tego, w misji Drive Misty for Me Luigi ostrzega Claude'a przed Diablosami, co raz kolejny dowodzi, że teren nie jest w rękach mafiozów, a wręcz przeciwnie, są tam tylko nieproszonymi gośćmi. W przeciwnym razie Diablos nie mogliby sobie od tak pozwolić na posyłanie swoich prostytutek, czy nawet zapuszczanie się w tamte rejony.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her.
No i po trzecie, rozwałka dotycząca zabijania członków tego gangu jest dokładnie w tej dzielnicy. Możliwe, że teraz spytacie: Marciano, po co mówisz nam o rozwałkach, skoro są to aktywności poboczne? One nie są związane z fabułą gry. To prawda, rozwałki nie są związane z fabułą gry, ale niektóre, podkreślam, niektóre rozwałki można znaleźć w specyficznych miejscach, gdzie lorowo mogą być nieoficjalnie tereny gangów. Uważam, że twórcy w ten subtelny sposób próbują nam przekazać, gdzie jeszcze dany gang może mieć kontrolę. Oczywiście nie jesteśmy w stanie tego zaaplikować do każdej dzielnicy czy rozwałki. Nie wystarczy bowiem powiedzieć, że dany gang grasuje w tym miejscu, bo jest rozwałka. Potrzeba na to więcej przykładów, a w tym przypadku takowe są i to jak widać nie jeden. Tymczasem przechodzimy do następnej części spektrum, a mianowicie wojen gangów. Ogólnie rzecz biorąc, Diablos nie mają poważnych zatargów z innymi gangami. Te niesnaski są pokazane wyłącznie w formie regularnych zaczepek, które już bardziej nie eskalują. Tak czy inaczej, w wersji finalnej gry Diablos mają na pieńku ze czterema gangami w mieście: Triadami, Mafią Leone, Jamajczykami oraz Jakuzą. W GTA 3 możemy zobaczyć, jak sprawy się mają z Triadami i Diablosami tylko w misji Trial by Fire. Otóż El Burro informuje Claude'a o tym, że paru członków triady postanowiło wykręcić El Burro niezły numer. Chińczycy ukradli jego samochód z cennymi okazami związanymi z osłami i rozwalili pojazd w drobny mak. W ramach odwetu mężczyzna prosi Claude'a o rozpętanie małego piekła w Chinatown, co ten zresztą czyni. O wiele ciekawiej wyglądają stosunki Diablos z Leonis. Jak mówiłem wcześniej, oba gangi konkurują ze sobą, jeśli chodzi o działalność sutenerską i absolutnie żaden nie chce ustąpić. W misji Pump Action Pimp Luigi zleca Claude'owi eliminację Alfonsa z gangu Diablo.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece.
To jednak jeszcze nic. W misji I Scream You Scream mafia zaczęła szantażować samego El Burro, grożąc mu, że jeśli im nie odpali kasy, to zabiją jego głównego aktora w produkcjach.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut.
Chyba można się domyślić, że mafia Leone by na tym nie poprzestała i nadal kontynuowała wyłudzanie pieniędzy od Diablosów. Żeby dać Włochom nauczkę, zadaniem Claude'a jest zabicie paru mafiozów ukrywających się w magazynach w Atlantic Quays. Ewidentnie można zauważyć, że ich konflikt jest na wyższym pułapie, ale nadal nie jest to na tyle poważne, żeby mówić o prawdziwej wojnie gangów. Następnie mamy gang Uptown Yardies, który również nie darzy Diablosów zbyt wielką sympatią. W misji Uzi Rider dowiadujemy się od King Courtneya o tym, że członkowie Diablos mówili brzydkie rzeczy o jego dziewczynie.
We're going for a little ride into Hepburn Heights. Kill me some filthy Diablo boo-boos been biting up me lady Queen Lizzie. You do the drive.
Niewykluczone, że mogły to być teksty pokroju tego, co mówili budowlańcy o siostrze CJ'a w GTA San Andreas. Mało tego, mogli ją nawet dyskryminować z uwagi na jej pochodzenie. Tak czy owak, Claude przeprowadza małe drive-by na Diablosach wraz z Jamajczykami, co oficjalnie kończy jego dobre relacje z tym gangiem. A żeby było jeszcze zabawniej, w misji Gang Car Roundup okazuje się, że Uptown Yardies potrzebują m.in. Diablo Stalliona, żeby jeszcze więcej im dokuczać.
I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty.
No i ostatnim gangiem, o którym powiem, jest Yakuza. Dokładnie mówiąc, w misji Shima możemy zobaczyć, jak Diablos kradną haracz z biznesów podlegających Japończykom. Musi się przyznać, że jak na gang chodzący po ulicach tylko z kijami baseballowymi, Diablos czują się wyjątkowo bezkarni i pewni siebie. Zanim przejdziemy do kolejnej części materiału, warto zajrzeć na minutę do Świętego Grala, ponieważ tam Diablos mieli także konflikt z braćmi Forelli. Pierwotnie bowiem dwie misje dla El Burro miały być wykonywane na niekorzyść mafii Forelli. Pierwszą z nich była misja I Scream You Scream, gdzie stroną szantażu byli właśnie bracia Forelli, a nie mafia Leone. Z kolei druga misja została kompletnie wycięta z gry i nosiła nazwę Drive-By. Jak sama nazwa wskazuje, w tym zadaniu Claude miał wykonać drive-by prosto na restauracjach należących do braci Forelli. W dalszej kolejności porozmawiamy trochę o pojazdach. Jak wiecie, Latynosi wożą się dość odjechanymi brykami, Diablo Stallionami. Pojawia się jednak pewna nieścisłość. Chodzi o to, że w artykule IGN dotyczącym gangów w GTA 3 jest powiedziane, że Diablos jeżdżą lowriderami, co nie zgadza się z wersją finalną, gdyż Diablo Stallion jest bardziej pojazdem typu muscle niż lowriderem.
Ponadto pierwotna nazwa misji Turismo w Świętym Gralu brzmiała Lowrider Race, co również miałoby sugerować, że takimi furami jeżdżą członkowie Diablos. No i tutaj będę z wami szczery, nie mam kompletnie pojęcia, jak podejść do tego tematu. Niby z jednej strony te informacje narzucają przypuszczenia, że pierwotnie Diablos jeździli lowriderami, ale z drugiej strony na żadnych alfa screenshotach nie mogliśmy tego widoku uświadczyć. Ktoś z was powiedziałby, że pewnie początkowo planowali lowridery do GTA 3, ale w Świętym Gralu w sekcji pojazdów nic takiego nie znajdziemy. To samo jeśli chodzi o listę niewykorzystanych pomysłów. Jedyna poszlaka wskazująca na to, że faktycznie twórcy myśleli nad koncepcją lowriderów, jest pewna linijka dialogowa ze stacji Game FM. Posłuchajmy jej teraz wspólnie.
Yo, yo, right now I see a carjacking going on outside the window, man. It's something dead serious out here, man. You know, especially this cat out here with the 6'4". It's about to be gone in a minute, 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 minute.
No właśnie. Jeden z prowadzących stacji wspomina o tym, że właśnie teraz widzi, jak ma miejsce próba kradzieży samochodu z ulicy przed siedzibą radiostacji. Lord Sear mówi o pojeździe 6-4, który jest potocznym określeniem stosowanym dla Chevroleta Impala z 1964 roku. Sęk w tym, że w całym GTA 3 nie ma pojazdu, który przypomina ten model, z wyjątkiem Savanny z GTA San Andreas. Czy to może oznaczać, że twórcy planowali dodać ten samochód do trójki? Trudno powiedzieć, bo tak jak mówiłem, w Świętym Gralu kompletnie nie pojawia się temat lowriderów, więc prawdopodobnie ta zagadka nie zostanie rozwiązana, przynajmniej na ten moment. Jeżeli sądzicie, że za chwilę pojawią się napisy końcowe, to nic bardziej mylnego. Nadszedł czas, żeby powiedzieć słów kilka na temat członków gangu Diablos. Myślę, że większość z was piąte, 60. kojarzy, jak wyglądają ci goście, a jeżeli nie, to właśnie ich możecie zobaczyć na ekranie. Co ciekawe, w wersji alfa gry latynoscy gangsterzy mieli wyglądać całkiem inaczej. Gracze doszli do tego dość szybko dzięki alfa screenshotom, które skutecznie pozwoliły na to, żeby ich odtworzyć w takiej postaci jak wcześniej, w modyfikacjach takich jak GTA 3D. Jednak nie są to jedyne źródła, które wskazują na to, że członkowie Diablos mieli tak się prezentować. Na przykład kiedy spojrzymy na booklet dołączany do gry, czy też artykuł IGN dotyczący gangów GTA 3, w opisie ubioru Diablosów możemy zauważyć, że cechy podane z obu miejsc pasują do wyglądu Latynosów z wersji alfa gry, a nie tej finalnej. Jakby było tego mało, wiele lat temu Rockstar zechciał się podzielić z graczami niektórymi rysunkami postaci z GTA 3 czy Vice City. Wśród szkiców nie zabrakło także jednego Diablosa, który posiada pewne cechy wspólne z Diablosami z wersji alfa gry. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie i do usłyszenia wkrótce. Na razie!